Cześć, witam Was w najnowszym odcinku Moc w słabości. Dziś nowy numer miesięcznika Egzorcysta. Zapraszam. W lutowym numerze Egzorcysty tematyka dotycząca nawiedzonych miejsc, domów, cmentarzy, archiwów, korytarzy, budynków, pokoi, korytarzy już było. Wszystko, co związane z nawiedzeniem miejsc. Zacznę od artykułu, a właściwie od świadectwa Nawiedzona zakrystia. Materiał jest bardzo mocny, ponieważ jest opowiadany z pierwszej osoby liczby pojedynczej. Dobrze mówię? Chyba dobrze, nic nie pomyliłem. Jest to historia kobiety, która udała się do zakrystii zaproszona przez pewnego pastora protestanckiego, a właściwie zaprowadził ją przez tę zakrystię do archiwum i w tymże archiwum pozostawiona sama sobie doświadczyła mocy z zaświatów. Tak to mogę nazwać. Otóż. Przemierzając te korytarze zobaczyła niesamowitą zjawę, która układała się na kształt płomieni, a te płomienie układały się na kształt dłoni. Takie jakieś tak coś w ten sposób. Ostatecznie, czując, że jest to pewna istota nie z tego świata, zaczęła się za tę istotę modlić. I co się okazało, że im bardziej się modliła, tym bardziej presja na nią tej istoty z zewnątrz, ze świata istot. Presja istoty ze świata istot. Tak jest, niech tak będzie, niech tak brzmi, niech tak pójdzie weter. Była coraz mocniejsza. Ostatecznie im bardziej się modliła, tym bardziej odczuwała w sobie pokusy, tym bardziej grzech stawał się bliższy na wyciągnięcie ręki. W ten sposób szatan bronił się przed tym, aby się nie modlić za te dusze, które komunikowały swoją obecność. Nie zdradzę Wam wszystkiego, abyście doczytali materiał sami, do końca, osobiście, indywidualnie. Najlepiej w pokoju, modląc się przy świecy. A tak poważnie, zapraszam. Nawiedzona zakrystia. Widać, widać. Kolejny artykuł nosi tytuł, muszę przeczytać, Zły duch czy dusze czyśćcowe, autorstwa pana Grzegorza Felsa. Pan Grzegorz opowiada o pewnych sytuacjach, które się wydarzyły w miejscach, w nawiedzonych miejscach na Śląsku, konkretnie na Rudzie Śląskiej, właśnie w tych naszych polskich okolicach bardzo południowych.
Autor tego artykułu zestawia ze sobą dwie bardzo podobne sytuacje, ale zupełnie od siebie różne, kiedy jakieś miejsce jest nawiedzane. Po pierwsze, może być ono nawiedzane z tego powodu, że były tam odprawiane praktyki okultystyczne i ezoteryczne z winy osób żyjących. Jak najbardziej jest to grzech oczywiście ciężki, bałwochwalstwa. I druga sytuacja, kiedy miejsce jest nawiedzone ze względu na to, że powracają tam dusze osób, które nie załatwiły wszystkich swoich spraw na ziemi. Przykłady? Bardzo proszę. Zmarłych księży, którzy wracają na plebanię jako zjawy, dopominając się o modlitwę. Tych kapłanów już po ich śmierci widywano na przykład w okolicach kościoła, plebanii, cmentarza, kapliczki. Przypominały się te dusze, aby się za nie pomodlić. Dwie różne sytuacje. Co zrobić, kiedy jest dom nawiedzony? Pan Grzegorz Fels podaje najprostsze rozwiązania. Przede wszystkim błogosławieństwo domów, mieszkań, intronizacja krzyża obrazu Matki Bożej. Bądź to, co nam się kojarzy z kolendą, pokropienie domu wodą święconą, ewentualnie oznaczenie go poświęconą kredą. Po to jest między innymi kolenda. Po to jest między innymi kolenda. To już mówiłem. A w ogóle to czemu wy mi nie mówicie, że mam krzywo te sznureczki? Oj, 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 pogniewamy się. Takie rzeczy się od razu mówi. Kolejny artykuł, który powinienem wam mówić, ale wam go nie omówię. Samozapłony, czyli rozżarzony pocisk złego, autorstwa księdza doktora habilitowanego Aleksandra Posadzkiego, jezuity. Dlaczego wam go nie omówię? Z tego powodu, że jest niesamowicie głęboki w swym przesłaniu dotyczącym nawiedzonych miejsc, bo wszystkie artykuły tego najnowszego numeru Egzorcysty dotyczą nawiedzonych miejsc, prawie wszystkie. Ale już same ilustracje są przerażające i nawet nie chodzi o to, żebyśmy się przerażali tym, co ujrzymy, co wyczytamy, tylko abyśmy ten pewien opis doświadczalny tego, co się dzieje w nawiedzonych domach, wzięli jako przestrogę dla samych siebie. Kolejny artykuł, który powinienem Wam omówić, ale oczywiście co? Nie omówię.
Say what?
To są nawiedzone familoki, czyli artykuł, wywiad z księdzem Januszem Częczkiem, pierwszym egzorcystą diecezji gliwickiej, który opowiada m.in. o domu, nawiedzonym domu, który został przeklęty przez oszukanych robotników. Chcecie zobaczyć zdjęcia? Proszę bardzo.
Nawiedzony dom. Proszę bardzo, kolejna fotka i komentarz do tejże fotki. Właściciele, budując dom w ramach oszczędności, odkupili cegły z likwidowanego krematorium z poniemieckiego obozu zagłady. Otóż tak, tak. Kolejny artykuł, kolejny, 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 jedziemy, bo jest mało czasu. Spieszmy się, spieszmy, żeby was nie zagadać. Zainfekowane miejsca i przeklęte przedmioty autorstwa księdza profesora Aleksandra Posadzkiego, który wymienia m.in. przyczyny, dla których dane miejsce mogło zostać nawiedzone, a jest to nazwane tak bardzo naukowo zainfekowane duchowo, wewnętrznie, w znaczeniu zewnętrznego bytu, który wewnątrz tego miejsca zamieszkał i ono od wewnątrz, ale przez coś zewnętrznego został zainfekowany. Zatem jakie są oznaki, że miejsce zostało być może nawiedzone? Otóż cała tabelka. Nie będę jej całej czytał, bo byłaby masakra, byśmy do rana siedzieli. Jeżeli oglądacie to rano, to byście siedzieli do rana, bo no właśnie. Coś takiego miałem powiedzieć. Hałasy albo uderzenia o dach bądź w domu, o podłogę, ściany, drzwi, okna, meble. Tajemnicze głosy lub krzyki, śmiechy bądź wrzaski. Silne zapachy spalenizny, gnoju, siarki, zgniłego mięsa lub kadzidła. Nagłe podmuchy w miejscach zupełnie pozbawionych przeciągów. Przerwy w dostawie prądu bez żadnej usterki w instalacji elektrycznej. Nagłe pojawienie się i zniknięcie mgły, dymu lub płomieni. Już mam ciary. Nagłe ukazanie się i zniknięcie kruków, nietoperzy, płazów, sów, kotów, psów. Psy to akurat lubię. Pojawienie się cieni osób lub monstrualnych istot. Boziu kochana. Lejąca się z kranów krew zamiast wody i tak dalej, i tak dalej. Jakie są przyczyny, że dany dom został nawiedzony? Otóż mogły być w tym miejscu rzucone uroki, mogły być odprawiane tam seanse spirytystyczne, ryty odprawiane przez na przykład magów, okrutne zbrodnie, samobójstwa lub aborcje, obecność jakiegoś przedmiotu, na który rzucono urok i który później został ukryty, a następnie odnaleziony w danym miejscu. Dalej. Oddziaływanie zainfekowanych przedmiotów, które mogą znaleźć się na terenie domu czy mieszkania, dotyczy następujących sytuacji. Czarnej magii. W Starym Testamencie wszystkich tych, którzy posługiwali się magią, tak by the way, dopominając, karano śmiercią. Tak więc to nie są przelewki, to nie są jaja, to nie jest zabawa. Dalej. Korzystanie z rzeczy jako amuletów i talizmanów, zwłaszcza gdy są rytualnie zaklinane przez magów. Używanie przedmiotów zaklinanych lub używanych w tajemniczych, pogańskich, okultystycznych czy satanistycznych kultach. Rzeczy te mogą pochodzić Rzeczy te mogą pochodzić na przykład z naszych różnych podróży, gdzie nawiedzamy plemiona afrykańskie, dzikie, pogańskie, które w swoich rytuałach mogą rzucać przekleństwa na... Dzwoniło mi tam. Przekleństwa na przedmioty. Również tu są wymienione sprawy dotyczące homeopatii, o którym kiedyś już w pewnym filmiku mówiłem. Co więcej, ksiądz profesor, bo nie będę wam tych wszystkich tabelek czytał i tak dalej, no jest dużo tego wszystkiego. Reasumując, artykuł jest bardzo ciekawy, bardzo długi. Na czym polega problem nawiedzonych miejsc? Na pewno nie polega on na tym, że te miejsca są nawiedzone, ponieważ to jest tylko pewien skutek działania człowieka. Jeżeli człowiek zamyka się na łaskę Boga i świadomie wybiera zło, odrzucając Boga, to wtedy sorry, ale nawet Pan Bóg nie pomoże, bo nic wbrew człowiekowi, wbrew jego wolnej woli nie uczyni. I z drugiej strony szatanowi jest o wiele łatwiej opętać, może za mocno, nawiedzić miejsce konkretne, ponieważ nie musi łamać ludzkiej woli. W przypadku człowieka, żeby zaistniał grzech, musi być nasza dobrowolna i świadoma zgoda. Czajcie tę różnicę. Miejsce może być bardzo łatwo opętane i przedmiot również. Człowiek musi się zgodzić. I to jest nasza broń przeciwko złemu. Wolność. I ostatni artykuł. Bóg czy ateizm? Co jest bardziej racjonalne? I teraz ateiści się oburzą. Słucham? Bóg czy ateizm, co jest bardziej racjonalne? Przecież Bóg jest nieracjonalny. Bóg jest nielogiczny, Bóg jest niewidoczny, Bóg jest w ogóle nie widziałem go, nie słyszałem. W ogóle kto to jest Bóg? Gdzie jest Bóg? Co? Że jak? No to macie odpowiedź pana profesora Petera Krefta, który jest profesorem filozofii w Bostonie. Cytacik, mogę cytacik zarzucić? Potrzeba wiary, aby uznać, że wszystko pochodzi z niczego. Potrzeba jedynie rozumu, aby uznać, że wszystko pochodzi od Boga. I jest cały wywód, począwszy od świętego Tomasza z Akwinu, jego dowodów na istnienie Boga przez mechanikę kwantową, przez, słuchajcie, teorię względności Einsteina, która między innymi zakłada, że aby powstała przestrzeń, musi istnieć czas i aby istniał czas, musi powstać przestrzeń, czyli wszechświat nie mógł się wziąć z istnienia wcześniejszego, innego od naszego wszechświata, bo nawet gdybyśmy sobie każdy wszechświat tłumaczyli tym, że zaistniał dzięki temu, że przed nim istniał inny wszechświat, to byśmy doszli do błędnego koła. Incognitum per incognitum.
Taka jest łacińska formułka tego, czyli nieznane tłumaczymy przez nieznane. To jest koło zamknięte. Ostatecznie trzeba spytać, skąd się wziął ten pierwszy, pierwszy, najbardziej pierwszy wszechświat. Jeżeli był wybuch, to musi być jego wybuchu pierwszy, najważniejszy, jedyny, niepodważalny, istniejący odwiecznie pirotechnik, który nie ma ani swojego początku, ani końca. Bo skoro materia istnieje, mając swój początek i koniec, to znaczy, że sama dla siebie nie może być źródłem życia. To wszystko znajdziecie w artykule Bóg czy ateizm, co jest bardziej racjonalne. Sorry ateiści, to nie ja napisałem. Okej. Z mojej strony na dziś to wszystko. Bardzo Was pozdrawiam. Zachęcam, subskrybujcie, a będziecie na bieżąco. Pojawi się parę bardzo wyjątkowych, bardzo innych, bardzo szczególnych filmików niebawem. Dlatego zapraszam na Moc w słabości. Zapraszam do kupna, przeczytania, przemodlenia najnowszego numeru miesięcznika Egzorcysta. Ja Was dziś żegnam, życzę Wam wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego tym, którzy kończą swoje ferie. Mówię sorry, bo my Łódź ferie zaczynamy. Do zobaczenia po feriach. Cześć!